Witam Was na kolejnym czytaniu Słowa Bożego na naszym kanale. Dzisiaj czytamy rozdział 22 Ewangelii według świętego Mateusza, wersety od 23 do 33. Zanim zaczniemy, chciałabym, żebyście znaleźli sobie miejsce w odosobnieniu. Jeżeli chcecie ze mną śledzić tekst, to oczywiście możecie wziąć sobie Biblię i iść w to zaciszne miejsce razem z Biblią. Mogą się słowa różnić w waszych przekładach, ponieważ no, różne są przekłady Pisma Świętego. Także tym się nie zrażamy. Na pewno kontekst tłumaczy jest zachowany. A jeśli coś tam macie jeszcze, jeśli byście mieli jeszcze jakieś pytania, no to zadawajcie w komentarzach. Jeśli wolicie, abym tylko ja odczytywała Pismo Święte, to możecie się w takim razie też położyć, zamknąć sobie oczy, absolutnie odsunąć od siebie wszystkie myśli, które towarzyszą, żeby skupić się tylko i wyłącznie na Bogu, na Jego Słowie, na Jego osobie, na Jego miłości i na Jego obecności razem z nami tutaj. Weź kilka głębokich oddechów, aby wyciszyć swoje ciało, aby wyciszyć swój umysł. Jeśli jesteście gotowi, to zacznijmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Na początek poprosimy Ducha Świętego o prowadzenie. Przyjdź, Duchu Święty. Potrzebujemy Twojej pomocy. Otwórz nasze uszy, oczy, umysły i serca, abyśmy usłyszeli, zobaczyli, zrozumieli, że Ty jesteś Bogiem Wszechmogącym i dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Proszę Cię, Duchu Święty, aby dzisiejsze słowa z Ewangelii dotykały tych, którzy tego potrzebują, by w Twoje imię, Jezu Chryste, dawały nowe życie, tu i teraz. Amen.
Owego dnia przyszli do niego saduceusze, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania, i zapytali go w ten sposób. Nauczycielu, Mojżesz powiedział, jeśli ktoś umrze bezdzietnie, niech jego brat pojmie wdowę po nim i wzbudzi potomstwo swemu bratu. Otóż było u nas 7 braci. Pierwszy ożenił się i umarł, a ponieważ nie miał potomstwa, zostawił swoją żonę bratu. Tak samo drugi i trzeci, aż do siódmego. W końcu po wszystkich umarła ta kobieta. Do którego więc tych 7 należeć będzie przy zmartwychwstaniu? Bo wszyscy ją mieli za żonę. Jezus im odpowiedział: jesteście w błędzie, bo nie znacie pism ani mocy Bożej. Przy zmartwychwstaniu bowiem nie będą się ani żenić, ani za mąż wychodzić, lecz będą jak aniołowie Boży w niebie. A co do zmartwychwstania umarłych, to czy nie czytaliście, co wam Bóg powiedział w słowach: ja jestem Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba? Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. A tłumy, słysząc to, zdumiewały się jego nauką. Co dzisiaj te słowa powodują w twoim ciele, w tobie? Jakie uczucia wywołują? Czy skłaniasz się na przykład do jakiegoś działania teraz, które cię pobudziło? Czy jakieś słowa bądź zdanie były dla ciebie zbyt kontrowersyjne? Pomyśl o tym w tej ciszy, przedstaw to Panu Bogu.
Czy my czasami mamy jakieś swoje własne przekonania o jakiejś sytuacji, o jakimś zdarzeniu? No i te przekonania są normalne oczywiście też, że je mamy, tak? I teraz pomyślmy o tym, co Jezus mówi do tych, którzy Go pytali. Bo też macie na pewno jakieś pytania i wątpliwości. On mówi, jesteście w błędzie, bo nie znacie pism ani mocy Bożej. Czy czujesz wdzięczność za siebie i za to, że w końcu, może pierwszy raz w życiu, albo może po tylu latach, a może już po raz kolejny, siadasz do czytania Słowa Bożego, żeby wyjść z błędu, żeby Bóg cię przekonywał o swojej miłości, żeby ci wciąż na nowo pokazywał, że jest dobry, że jest miłosierny, że przebacza, żeby cię prowadził. Pyta dalej, czy nie czytaliście, co wam Bóg powiedział? Jeśli robimy to na przykład zbyt, zbyt rzadko, zbyt rzadko siadamy do czytania Słowa Bożego, albo nie mamy czasu, albo to jest za trudne. Bóg jest Bogiem żywych. Jest Bogiem każdego z nas, tu i teraz. Tak samo jak Jego słowa są żywe w Piśmie Świętym tu i teraz.
Mówiąc wierzę w Boga albo wiem, że On jest, to czy to wystarcza? Co Bóg ma w sobie, że kiedy mówi, tłumy zdumiewają się Jego nauką? Z jaką mocą w słowie musi przekazywać te wszystkie przypowieści, te odpowiedzi, których On udziela. Co On musi w sobie mieć, co musiał w sobie mieć Jezus, że tłumy tak zdumiewały się Jego nauką? Czy ludzie się zdumiewają naszymi słowami, kiedy mówimy im o Bogu, mówimy im o miłości Bożej? Czy ludzie tak reagują? Jezus był pełen miłości, pełen światła, pokoju, ale też wiedzy, ufności i wiary, bo On wierzył w to wszystko, co On mówił. On to mówił z pełną wiarą i świadomością. U nas czasami ta pewność się zachwieje, ponieważ my nie do końca znamy Słowo Boże, nie do końca poznaliśmy Pana Boga, no i tak niepewnie jeszcze potrafimy o Nim mówić. Niepewnie się czujemy w temacie wiary. Po to tu jesteśmy, żeby się umocnić, żeby wierzyć i ufać. Przedstaw teraz Bogu swoje postanowienia, decyzje, myśli i uczucia, które zrodziły się podczas rozważania tego fragmentu.
Na zakończenie pomódlmy się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pamiętajcie sobie, aby po rozważaniach wziąć swój notatnik bądź Biblię, zaznaczyć te fragmenty, które do Was przemawiały i zapisać sobie komentarz i Waszą odpowiedź na ten fragment.
Dziękuję Ci za dzisiejszą obecność i wspólne przeżywanie Słowa Bożego. Mam nadzieję, że jutro znów się spotkamy. Zasubskrybuj kanał, by codziennie być na bieżąco. Dobrego dnia, z Bogiem. Pa, pa.